Hej, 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 witam wszystkich na moim kanale. Dzisiaj wykonamy doświadczenie dotyczące otrzymywania wodorotlenku wapnia w reakcjach metalu i tlenku metalu z wodą. Jeee! Tak więc przejdźmy od razu do rzeczy. Jakimś cudem tak się zdarzyło, że nie miałem przy sobie skały wapiennej, ani nawet czystego wapnia. Tak wiem, to smutne, to znaczy miałem teoretycznie wapń, ale w formie kredy, którą musiałbym potraktować kwasem chlorowodorowym, którego totalnie nie posiadam. Te słowa są wierzące prawnie. Jednak nie ma co płakać nad rozlanym mlekiem. Tak więc, zamiast tego wstawię tutaj filmiki przedstawiające to, co ja bym przedstawił. Linki znajdziecie w opisie, a skoro mowa o outsourcowaniu, to muzyka, którą teraz słyszycie w tle, to cover Chemii Nowej Ery w wykonaniu członka zespołu Freeface. Linki oczywiście w opisie. Bez dłuższego przedłużania przejdźmy do mięsa i ziemniaków. Najpierw zajmijmy się reakcją wapnia w styczności z wodą. Jak możemy zauważyć, reakcja jest gwałtowna, wydziela ona gaz, a dokładniej wodór. Po dodaniu fenoloftaleiny roztwór barwi się na malinową, czyli jest on zasadowy. W wyniku końcowym powstaje wodorotlenek wapnia. Przechodząc dalej...
Взаимодействие кальция с водой. В чашке Петри находится кальций, в кристаллизаторе вода. Добавляем в воду фенолфталеин. Берем кусочек кальция, кидаем кальций в воду. Начинается выделение водорода. За счет образования гидроксида кальция вода в кристаллизаторе стала малиновой.
Przechodząc dalej, zajmiemy się reakcją tlenku wapnia z wodą. Jako iż wapń jest dość reakcyjnym metalem, tu też możemy zaobserwować dość drastyczną reakcję. Z tą różnicą, że nie jest wydzielany wodór. Jedyne obecne tutaj związki to woda, tlenek wapnia i co najważniejsze, wodorotlenek wapnia. To wszystko na dziś. Pijcie dużo wody. Do następnego.